W maju w gimnazjum nr 131 w Ursusie odbyło się podsumowanie siódmej edycji konkursu literackiego. Uśmiechaj się do każdej chwili, uśmiechaj. To fragment piosenki Anny German i jednocześnie temat tegorocznej edycji konkursu.
Pierwsze miejsce dla Karoliny Strzelczyk z Gimnazjum 131, która zajęła w kategorii proza. Drugie miejsce Marta Jarzyna z Gimnazjum 130. Trzecie miejsce Zuzanna Zasada z Gimnazjum 130 w kategorii proza. Gratulujemy.
Rozmawiam z laureatkami tego konkursu. Dziewczyny, powiedzcie mi, czy kiedyś w przyszłości chciałybyście zostać zawodowymi pisarkami?
Nie wiążę z tym swojej przyszłości. Myślałam bardziej o kierunku ścisłym jak medycyna.
Twardo stąpająca po ziemi, pisarka młoda.
Nie, ja bardzo lubię, ale to tylko właśnie przyjemność, jak mam wolniejszy czas, a bardziej wiążę właśnie przyszłość z prawem.
Ty wybrałaś dziennik. O czym napisałaś?
Tak, więc akcja rozgrywa się na początku XX wieku w Londynie. Jest to historia rodziny, w której jest mała dziewczynka, sześcioletnia, ginie jej mama, właściwie umiera i opiekuje się nią ojciec, jest lekarzem, doktorem domowym. I pisze ten dziennik dla niej, odda go jej, kiedy ukończy wyznaczony wiek. Jako pamiątkę, aby opisać to właśnie mamę, opisać jej życie, jak ta mama wyglądała, co chciałaby jej przekazać.
A czy zdarza się czasem tak, że po prostu nie czujesz weny, tego dnia jej nie ma i musisz jakoś szczególnie się do tego przygotować?
Nie, nie mam takiej sytuacji. Ja po prostu usiądę, tam wiadomo, z pierwszym zdaniem może jakiś problem, ale potem to szybko mi płynie.
A teraz zapraszamy Państwa na wyjątkowe przedstawienie. Specjalnie na dzisiejszy dzień przygotowaliśmy premierę spektaklu Kapciuszek.
Dawno, dawno temu, a może to było całkiem niedawno? Zaraz, kiedy to było? Niech ja sobie przypomnę.
Jestem macocha. Ludzie mówią, że jestem bardzo złą kobietą. Ale przecież to nieprawda. Ja bardzo kocham swoje córki, a w szczególności swoją pasierbicę, Kapciucha.
Uwaga, uwaga! Królewska rodzina chce dla swego syna znaleźć żonę. Z tego powodu, ważnego zwłaszcza dla księcia, zapraszamy wszystkie panny z okolicy na wielki bal. Tylko zwinne rączki zdążą przygotować piękne stroje i fryzury, bo uroczystość odbędzie się już jutro.
Ciotuszka Pietruszka, no co, nie przywitasz swojej chrzestnej matki?
Wybacz, ciotuniu, ale nie mam nastroju do czułych powitań.
A co się stało?
Bardzo zła macocha i jej bardzo złe córki poszły na bal podrywać księcia. Tak się przez nie zmęczyłam, że nie miałam siły przygotować stroju dla siebie.
Rozmawiamy z aktorami tego wyjątkowego przedstawienia, czyli spektaklu Kapciuszek. Jestem ciekawa, z reguły rola Kopciuszka, czy też w tym przypadku Kapciuszka, jest najbardziej prestiżową rolą. Czy ty musiałaś przejść przez jakiś ciężki casting i rywalizować z koleżankami o tę rolę?
Chodziło o to, nie, tylko dwie osoby się zgłosiły tak naprawdę. Ale pani wybrała mnie, bo uznała, że jestem bardziej śmiała po prostu.
Słuchajcie, czy wy chcecie być zawodowymi aktorami kiedyś? Myśleliście o tym?
Znaczy ja się nie zastanawiałam nad tym, ale to nie jest taka zła praca, więc w sumie czemu nie?
Z pewnością, świetnie sobie radziłaś w roli tego trochę czarnego charakteru. <laughs>
To z natury. Ja nie musiałam grać.
Nie wyszczerzaj tak zębów, ty głupia małpo. Książę i tak będzie mój.
Ponieważ przez cały spektakl zastanawiałam się, jak to jest możliwe, że ty nie potrzebujesz mikrofonu. Skąd to się bierze?
To się bierze ze środka, po prostu trzeba tak umieć.
Pracujesz nad głosem? Ćwiczysz? Coś robisz w tym kierunku?
Nie pracuję.
No ale mówiłaś mi o zajęciach teatralnych.
Tak, na zajęciach teatralnych bardziej ćwiczymy grę, mamy po prostu scenariusz i po prostu idziemy w jego kierunku.
Jest pani pomysłodawcą również tego przedstawienia artystycznego, które miało dziś miejsce. Skąd pomysł na taką zmianę fabuły Kopciuszka i przemianę Kopciuszka w Kapciuszka?
Chcieliśmy zrobić coś innego. Tutaj wspólnie z młodzieżą w tym roku zastanawialiśmy się nad podsumowaniem tego naszego dzielnicowego konkursu i tak jak co roku podsumowanie musi pasować do tematu. Z racji, że w tym roku jest temat o radości, o uśmiechu, o optymizmie, chcieliśmy pokazać coś na wesoło. Nie chcieliśmy takiej typowej bajki przedstawić, ponieważ każdy ją zna. Zależało nam na przeróbce, na tym, żeby było trochę inaczej, oryginalnie.
To jest szkoła, która nie ma lat, to tu każdy dzień jest ważny, każdy Nimbus, co tu uczy się, wnet jest mądry i odważny. To wyjątkowe miejsce, znajdziesz tu swoje szczęście. Już dziś wybierz szkołę swoich snów.
W jaki sposób Komisja Oświaty wspiera w szkołach takie inicjatywy jak konkurs literacki?
Ponieważ zależy wszystkim radnym z Komisji Oświaty na dobrej promocji naszych szkół, to oczywiście staramy się promować wszystkie te działania i pokazywać je w różny sposób. Na jednym z ostatnich posiedzeń podjęte było takie zadanie przez nas, żeby robić wszystko, żeby szkoły Ursusa były promowane, pokazywane to, co się w nich dzieje, żeby środowisko mogło się dokładnie z tym zapoznać, a to również sprzyja temu, że szkoły się lepiej rozwijają, młodzież osiąga przez takie działania również lepsze wyniki, bo przecież przygotowanie takiego przedstawienia jak to dzisiaj i tych występów w chórze to wielki nakład pracy, rozwój różnych umiejętności, prawda? Więc bardzo nam na tym zależy, żeby to wszystko pokazywać, żeby społeczeństwo miało wiedzę, że tak powiem, z pierwszej ręki.
Czy mają Państwo w planach podobne tego typu konkursy?
Tak, będziemy organizować w następnym roku kolejną edycję konkursu fizycznego, dzielnicowego konkursu fizycznego. Będzie to 9. konkurs. Oprócz tego w naszej szkole w bieżącym roku szkolnym jest organizowany konkurs dla naszych uczniów, konkurs chemiczny, konkurs na najlepszego matematyka, konkurs recytatorski, jak również konkurs na temat twórczości Krzysztofa Kamila Baczyńskiego, ponieważ jest on naszym patronem.
Kto tu chcesz uczyć się? Nasze gimnazjum jest od lat the best, każdy tego pewien jest. Pięknem wie, jak we śnie, tak czujemy się, ojej. Tylko tu znajdziesz świat, szczęśliwy, wolny od wad. Warto żyć, uczyć się w szkole, która lubi cię.